Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zdaje się, że w tej Izbie są projekty trudne do uchwalenia, są prawie niemożliwe i są takie, których ruszyć się nie da. I jednym z nich jest kwestia kilometrówek. Pani posłanka mówiła, żeby zacząć od siebie, więc myślę, że warto przypomnieć, że w tej Izbie były wielokrotne zapewnienia, że kwestia kilometrówek zostanie uregulowana. Mamy kolejny odcinek pokazywania palcami, kto nadużywa kilometrówek ze wszystkich klubów. Jak rozumiem, pan marszałek zwrócił się z pytaniem, czy ta sprawa będzie uregulowana, ale no cóż, chętnych do pracy pan nie znalazł, panie marszałku, bo zrezygnowanie z pięćdziesięciu tysięcy rocznie to jednak jest duże zobowiązanie, prawda, szanowni państwo? Mieliśmy zobowiązanie pana premiera, że ureguluje to wśród ministrów. I co widzimy? Henryk Kiepura, łącznie kilometrówka i wynajem samochodu sto dwa tysiące. Paweł Bejda osiemdziesiąt, prawie sześć tysięcy. Cezary Tomczyk osiemdziesiąt jeden tysięcy. Michał Gramatyka pięćdziesiąt sześć tysięcy i Robert Kropiwnicki pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset. Panie pośle Kropiwnicki, pan to się nie może powstrzymać, co?
Dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi o pana, to warto przypomnieć, że również jest pan jednym z rekordzistów, jeśli chodzi o wykorzystanie lotów.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję bardzo, pani posłanko.
Panie marszałku, uregulujcie to wszystko, bo sytuacja jest skandaliczna, gdzie posłowie nadużywają pieniędzy publicznych.
Dziękuję bardzo, pani posłanko. Dziękuję bardzo. Dziękuję.